Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić napis Team Fortress 2, więc przygotowałem już tutaj sobie nowy obraz o wielkości Full HD, czyli 1920 na 1080 i utworzyła nam tutaj już się domyślnie biała warstwa, więc ja ją usunę, bo nie jest nam potrzebna, więc usuwamy, nie mamy nic. Tworzymy sobie tekst na całej wielkości. Standardowo wpiszemy sobie czarny. Może wpiszmy wielką literą na początku, a potem już małymi, żeby było też tak w stylu Team Fortress. Ok, powiększmy sobie, oczywiście tekst jest wyśrodkowany, wyjustowany, powiększmy go sobie. Używamy do tego specjalnej czcionki, jaką jest Crispy. Oczywiście link macie w opisie. Dobra, powiększmy sobie troszeczkę. Dobra, i teraz Enterem jeszcze sobie wyśrodkuję, żeby było ładnie. Dobra, duplikujemy sobie tą warstwę. Na tej zduplikowanej warstwie zmieniamy kolor tekstu na biały. Ok. Teraz wybieramy tą warstwę spod spodu, czyli tą czarną. Wybieramy narzędzie przesuwania. Nie, ja chcę czarną przenieść, chwileczkę. Ok, dobra. I czarną przesuwamy mniej więcej troszkę w lewo i troszkę w górę. Dobra, i na tej teraz czarnej warstwie wybieramy dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. Teraz wchodzimy w filtry, światło i cień rzucania cienia. Wybieramy sobie przesunięcie x1, przesunięcie y1, promień rozmycia 0, kolor czarny, krycie 100, dopuszczalne powiększenie odznaczamy, dajemy OK. Dobra, przechodzimy na tą warstwę Drop Shadow, czyli rzucony cień i właśnie naciskamy Ctrl F i rzuca nam się cień od tego cienia. Teraz przechodzimy na cień rzucony numer 1, Ctrl F, rzuca nam się cień od jedynki. Teraz na dwójkę Ctrl F, trójkę Ctrl F, czwórkę Ctrl F i tak nam po prostu się rzuca cień od każdego cienia i przez to on idzie od lewego górnego rogu w prawy dolny, tak po skosie, że będzie to naprawdę fajny efekt, no ale niestety troszkę się trzeba tutaj naklikać, więc ja wam to prawdopodobnie przyspieszę, czyli po prostu Ctrl F najwyższego numerycznie cienia, jaki jest możliwy. No i tyle, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jak widać tych warstw jest naprawdę sporo. Akurat rzuciłem 100 cieni, każdy po jeden piksel, czyli około 100 pikseli, tak mi się wydaje, 100 pikseli po skosie. Więc dobra, najlepiej by było w sumie połączyć te wszystkie warstwy w dół, ale to za długo zajmie, więc po prostu tworzymy sobie plik nowy. Tutaj wpisujemy taki sam rozmiar, jak mieliśmy wcześniej, akurat miałem Full HD, czyli wpisuję Full HD, dajemy OK. Tutaj otworzyła nam się właśnie nowa warstwa, w sumie możemy to tło też tu usunąć już. Dobra, tutaj w zakładce po lewej przechodzimy z powrotem na nasz obraz. Przechodzimy sobie na samą górę warstw, wyłączamy widoczność tego tekstu, klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy sobie nowa z widoku, tworzy nam taką właśnie warstwę, taką czarną, kopiujemy sobie ją, czyli po prostu Ctrl C.
Przechodzimy na tą zakładkę z nowym obrazem, Ctrl V i wkleja nam się tutaj już, wkleja nam się te wszystkie warstwy tam jako jedna. Przechodzimy z powrotem, włączamy widoczność warstwy z tekstem, przechodzimy na warstwę z tekstem, kopiujemy warstwę z tekstem Ctrl C, przechodzimy z powrotem na zakładkę z nowym naszym obrazem, Ctrl V i mamy wklejony nasz ten obraz i przez to mamy tylko dwie warstwy tutaj, a nie 100 jak w poprzednim obrazie. Teraz tworzymy sobie nową przezroczystą warstwę, wybieramy sobie kanał alfa na zaznaczenie na tej czarnej, włączamy jej widoczność, tą przezroczystą warstwę przenosimy pod tą warstwę z tekstem. Wybieramy sobie kolorki. W palecie kolorów, tutaj gdzie mamy kolor czarny, wybieramy sobie kolor, wpisujemy tutaj ciąg znaków 5C0F07 i dajemy OK. Wybrał nam się taki brązowo-czerwony kolor, coś takiego. Teraz w palecie kolorów jako biały kolor wpisujemy sobie ciąg znaków D48 E1E i dajemy OK. Wybrał nam się taki żółtawy, pomarańczowy kolor, coś takiego. Teraz wybieramy sobie narzędzie gradientu i od góry na dół albo od dołu do góry, zaraz zobaczymy. Z przytrzymanym kontrolem, przez co będzie kąt prosty, przeciągamy sobie narzędzie gradientu. Dobra, ja sobie cofnę, bo powinniśmy mieć u góry jasny, a na dole ciemny, więc Ctrl Z i po prostu od dołu do góry. To po prostu zależy, jaki kolor wybraliśmy jako pierwszy, więc dobra, więc jest teraz od jasnego do ciemnego, zaznaczenie brak, no i właściwie to tyle, więc to jest już nasz tekst. Jeżeli chcemy go gdzieś przenieść, to narzędziem przesuwania możemy sobie zakotwiczyć te dwie warstwy razem i po prostu gdzieś to przenieść. Cofnijmy sobie, albo po prostu połączyć to w dół, prawy przycisk myszy połącz w dół i też możemy gdzieś to przenieść. Cofniemy sobie, albo możemy jeszcze sobie rzucić jakiś cień na tym takim pomarańczowym klocku, więc wejdźmy sobie może filtry, światło i cień, rzucanie cienia. Dajmy tu może z 5, 5, promień rozmycia też jakieś 5, krycie 100, może być, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Ok, coś takiego. Osobiście mi się podoba raczej chyba bez cienia, więc to sobie cofniemy, ale wiadomo, jest też taka opcja. No i dobra, to był napis Team Fortress 2. Mam nadzieję, że jest dosyć podobny, że wam się podoba. No i ode mnie to chyba wszystko w tym odcinku, więc zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, być na bieżąco, zostawienie łapki w górę, jeżeli materiał ci się spodobał. No i trzymajcie się, siemano!